Pojawiło się ostatnio kilka ciekawych komentarzy, zaraz do nich przejdziemy. Pierwszy. Eee, bredzisz facet. To czyń nami opamiętkę słowa Pana Jezusa na ostatni wieczór. Doucz się trochę, nim będziesz pociskać ciemnotę w necie. Bardzo ciekawy komentarz. I kolejny komentarz. Przepiękny tekst. Nie powinno się jednak interpretować tego, co jest zapisane, do tego, co są odpowiednie studia, moi drodzy. I tak dalej, i tak dalej. Można powiedzieć o smakach, jakie się odczuło po przeczytaniu tekście i tak dalej, ale interpretować, do tego są odpowiednie studia. Czy tak rzeczywiście jest? Czy do czytania Biblii, interpretowania Biblii rzeczywiście potrzebne są odpowiednie studia? To jest takie pytanie, słuchajcie, tak naprawdę ja szczerze powiem wam moje takie świadectwo. Jak otwierałem kiedyś Biblię, dosłownie miałem Biblię, otwierałem ją, otwierałem, tak, czytam i tak dalej. Słuchajcie, ogarniał mnie jakieś takie, ogarniało mnie jakieś takie no właśnie świadomość, że właśnie nie, nie powinienem tego sam czytać. Taka mnie świadomość ogarnęła, że cokolwiek tu przeczytam, to i tak tyle mądrych osób to wcześniej czytało, że już na pewno lepiej tam się zorientowało, co tam jest napisane, więc ja tu nic ciekawego dla siebie nie znajdę. W sensie takim, że ten świat już jest tak znany, tyle tam teologów to czytało i tak dalej. Taka, taka, takie przeświadczenie, że tu nie ma jakby nic personalnie dla mnie, nic takiego ciekawego nie znajdę, bo, bo właśnie tych odpowiednich studiów nie skończyłem, a od tego, że studiów, to już tyle było mądrych ludzi, tyle mądrych ludzi to zajrzało, tyle mądrych ludzi to czytało, że ja już nic ciekawego tu nie znajdę. Dzisiaj wiem, że to było to kłamstwo diabelskie, totalnie. I nawet wiem, skąd się wzięło w naszym kraju. Kiedyś Biblia była pisana po łacinie, tym takim świętym językiem sakrum i tak dalej, nie? A później zaczęto Biblię tłumaczyć, zaczęli Biblię tłumaczyć na najpierw Tyndale, czy tam Wycliffe w Anglii i inni tacy, potem Hus zdaje się, potem tutaj w Europie Luther, w centrum Europy. Zaczęto tłumaczyć Biblię na języki narodowe. Najpierw ta Biblia na języki narodowe była, wiecie, zakazana. W polskim indeksie ksiąg zakazanych wręcz istniała Biblia. Wyobraźcie sobie Biblię, która istnieje w kościelnym indeksie ksiąg zakazanych. Tak było w Polsce. Bardzo długo tak naprawdę, jeszcze do zeszłego wieku. A Biblia istniała w indeksie ksiąg zakazanych, czyli nie wolno było jej czytać. Hmm. Dzisiaj księża nawet mówią, czytaj Biblię, otwórz, czytaj, tam znajdziesz wszystko. Czytaj, czytaj, nawet księża o tym mówią. Co się takiego zmieniło? Że było, Biblia była na indeksie ksiąg zakazanych w Kościele katolickim, nie wolno było czytać, tylko właśnie tutaj były odpowiednie studia, tylko można było być teologiem albo kimś tam i tak dalej, żeby coś z niej wyciągnąć.
Jak widać do dzisiaj to, to funkcjonuje, ta, ta myśl u nas, że tylko odpowiednia interpretacja i tak dalej. Coś takiego zmieniło. Właśnie to jest działanie, słuchajcie, kontrreformacji. To jest celowe działanie, bo wyobraźcie sobie, że najpierw jak pojawiła się Biblia na języki narodowe, to Kościół katolicki zabraniał jej czytać. Właśnie indeks ksiąg zakazanych i tego typu rzeczy, nie? Później, jak już się pojawił powszechny druk i powszechne tłumaczenia i tak dalej, to ciężko było utrzymać to w ryzach. Ciężko to było powiedzieć tylko zakazem. I co zaczęli robić? Zaczęli edukować. Po prostu. Zaczęto się edukować, jak poprawnie interpretować Biblię. Czyli już nie możesz zinterpretować Biblii samemu, tylko musisz ją zinterpretować poprawnie wedle odpowiedniego katolickiego klucza. Nie możesz inaczej tego interpretować, nie możesz sam tam myśleć. Musisz założyć, że to mądrzejsi ludzie to przemyśleli i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W tym celu powstały tak zwane działania kontrreformacji. U nas w Polsce kontrreformacja, wiecie, gdzieś tam, gdzieś tam, najpierw to była inkwizycja i tego typu sprawy w innych krajach. U nas w Polsce jednak podobno przyjechał ten Loyola i stwierdził, nie, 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 tu w tym kraju troszkę inaczej zadziałamy. Ich wystarczy dobrze wyedukować. I tak powstały jezuickie szkoły i tak powstała edukacja. Tak powstała w Polsce system edukacji szkolnej, gdzie uczą nas tak naprawdę poprawnej interpretacji, poprawnego zachowania i poprawnych rzeczy. Jeżeli robisz inaczej, no to jesteś niepoprawny, to robisz źle i tak dalej. I to właśnie widać po tych komentarzach. Do dzisiaj to widać, mimo że trwa to już kilkaset lat. Do dzisiaj trwa takie bagno tak naprawdę. Do dzisiaj tak naprawdę nałożona jest na Biblię nakładka. Nakładka jest taka katolicka po prostu, że papież jest następcą świętego Piotra, święty Piotr był przewodnikiem apostołów. Biblia została tak naprawdę napisana tylko po to, żeby ustanowić sakramenty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak bierzesz tą Biblię z tą nakładką i rzeczywiście szukasz tych rzeczy, to teoretycznie próbujesz je tam znaleźć i tak sobie jesteś w stanie przeinterpretować przeróżne rzeczy, że tak je znajdujesz. Na przykład tutaj robiłem nagranie o, o opłatku, o chlebie, tak, i winie, gdzie jasno wam pokazuję, że to była część Paschy, dokładnie ta ostatnia część Paschy, kiedy już wypili wszystkie kielichy, no, został tylko jeden kielich Eliasza, który zwykle Żydzi wylewali, a Jezus go wypił, yy, znaczy rozdał i tak dalej jako swoją krew. I ten ostatni kawałek chleba też został wtedy i tak dalej, i tak dalej. Ale do dzisiaj, jak to się w Polsce to czyta, to w Polsce to czyta z nakładką katolicką, czyli z taką nakładką, że to jest ustanowienie sakramentu tam wieczerzy, czy sakramentu Eucharystii.
Co jest totalnym kłamstwem. Ale czyta się z tymi nakładkami, czyta się z innymi nakładkami. Po prostu bierzemy Biblię i otwieramy i widzimy nakładki na tą Biblię. I te nakładki tak naprawdę psują całkowity przekaz, bo widzicie, na przykład w Biblii jest mowa, sama Biblia mówi o tym, że Jezus wcale nie przyszedł do inteligentnych, ale co głupiego jest u świata, to wybrał Bóg, aby zawstydzić mądrych, a co mdłego u świata wybrał Bóg, aby zawstydzić mocnych. Jezus wcale nie przyszedł tak naprawdę do tych najinteligentniejszych. Wręcz mędrcy tego świata go nie przyjęli, nie zrozumieli, nie było mądrego, który by wyczaił, jak zbawienie ma wyglądać. Nie było takich rzeczy. Jezus przyszedł do biednych, tych takich mniej głupich, w sensie tych takich głupszych, tych takich, którzy mniej rozumieją, a nie do tych teologów i tak dalej. Nie tak przyszedł Jezus. Zbawienie, słuchajcie, nie jest ćwiczeniem intelektualnym. Bo w ćwiczeniu intelektualnym nie ma miejsca na takie rzeczy jak tutaj, słuchajcie. Nie ma, naprawdę nie ma, bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził go z martwych, zbawiony będziesz. Intelektualne ćwiczenie polegałoby na tym, jeśli przestudujesz Biblię, znajdziesz wszystkie tam, nie wiem, łacińskie słowa, czy nie, przepraszam, aramejskie, hebrajskie słowa i tak dalej, greckie słowa i tak dalej, będziesz umiał je przetłumaczyć, ładnie je napiszesz, poprawną polszczyzną i tak dalej, to będziesz zbawiony. Nie. Tu jest wprost napisane, jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził go z martwych, zbawiony będziesz. Jeśli ustami wyznasz Pana Jezusa i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wskrzesił z martwych, będziesz zbawiony w innym tłumaczeniu. O co chodzi, słuchajcie? O to chodzi, że to naprawdę nie jest do intelektualistów. Intelektualista może być teologiem, może mieć studia, może mieć wszystko i tak dalej. I tak naprawdę nie być zbawionym, bo nie zrobił tego. Nie wyznał Jezusa Panem nad swoim życiem, panowania nad swoim życiem i tak dalej. I nie uwierzył, że Bóg wzbudził go z martwych. Przeczytał to jako intelektualną książkę, kolejną intelektualną rozrywkę. Zbawienie nie jest intelektualną rozrywką, nie jest intelektualną zagwozdką, nie jest niczym takim. Zbawienie jest do przyjęcia w sercu, do publicznego wyznania przed ludźmi, do publicznego wyznania przed światem, do publicznego przyznania się do Jezusa. Tak jak ty wyznasz się na ziemi tutaj, przyznasz do Jezusa, tak Jezus się przyzna do ciebie tam w niebie. Trzeba uwierzyć w Niego i dać się Jemu powierzyć, a nie u, w, intelektualnie rozpatrzać, studiować i tak dalej, co tam się dzieje. Nie przebywać studia nad nim, nie teologizować i tak dalej. To nie daje zbawienia.
Bóg mówi, a tutaj mamy, słuchajcie, coś takiego. E, z daleka okazał mu się Pan, miłością wieczną miłowałem Cię, dlatego tak długo okazywałem Ci łaskę. Bóg okazał nam łaskę, okazał łaskę na Twoje grzechy, łaskę na Twoją nieprawość. Byłeś stworzony przez Boga w jednym celu, po to, żeby być obrazem Jego miłości. Nie jesteś już obrazem Jego miłości tak naprawdę. Zgrzeszyłeś, grzeszysz, twoje życie poszło w inną stronę. Żeby powrócić do Boga, Bóg zesłał swojego Syna, który umarł za ciebie, umarł za mnie i tak dalej. I teraz, i to jest łaska. I tą łaską ty możesz przyjść pod Jego panowanie. Przyjść pod panowanie Jezusa, zawierzyć się Jemu i to jest zbawienie. Nie ma tu nic intelektualnego, nie ma tu naprawdę nic z mądrych rzeczy. To jest głupstwem dla świata, że ktoś za kogoś umarł, bo przecież nie ma z tego pieniędzy, nie ma z tego nowego iPoda, iPhone'a i tak dalej, i tak dalej. Nie ma z tych rzeczy czegoś takiego. To jest głupstwo, nie? Nie ma wyświetleń, nie ma takich rzeczy i tak dalej. To jest totalne głupstwo. Mm. Umrzeć za kogoś, pokochać kogoś, jeszcze nawet jak się ten ktoś nie narodził. No głupstwo totalne. Tak, to jest głupstwo dla świata. Ale dla tych właśnie mniej wykształconych, dla tych, którzy jakby zrezygnują z tej swojej nawet posady intelektualnej, gdzieś tam w jakiejś przestrzeni dziwacznej, e, dla tych to jest życie. I naprawdę to jest do osobistej interpretacji, to jest tylko do osobistego przeżycia zbawienie. Do osobistego przeżycia. I to, że wiecie, przez lata tutaj w Polsce e, naprawdę nauczono nas, że nie wolno tego samemu interpretować, to jest przerażające, to jest okrutne tak naprawdę. Bo przez to Ewangelii nie usłyszało i nie dalej nie słyszy bardzo wielka rzesza ludzi. Słyszą, że jest Kościół, słyszą, że są sakramenty, słyszą, że są takie rzeczy i tak dalej, ale mało kto jest tak naprawdę osobiście przyprowadzony do Jezusa. Jeśli nie trafisz na jakieś, w Kościele Rzymskokatolickim, jeśli nie trafisz na jakieś specjalne rekolekcje albo jakieś takie specjalne, nie wiem, podziemne spotkanie, jakieś oazy czy czegoś takiego, to się nie dowiesz o tym najprawdopodobniej, bo ci ksiądz o tym w Kościele nie powie. Jeśli się o tym nie dowiesz, to czy będziesz zbawiony? To jest pytanie. Bo możliwe, że nie, po prostu. Możliwe, że po prostu większość sobie tak chodzi do tego kościoła, chodzi, chodzi, bo słyszało, że niechodzenie to grzech i chce, żeby nadrobić, żeby nie mieć tych grzechów niechodzenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tam nie ma zbawienia w ten sposób. Biblia w ten sposób nie mówi, że jest jakiekolwiek zbawienie. Zbawienie jest przez osobiste przyjście do Jezusa Chrystusa. Nie przyjęcie opłatka, nie przyjęcie tam jakiegoś rytuału i tak dalej. Nie, przez osobiste przyjście, przylgnięcie, poddanie swojego życia Jezusowi Chrystusowi. Biblia mówi, że po tym, jak się to zrobi, tak, uwierzyli, uwierzyć trzeba, zawierzyć się Jezusowi, potem się przyjmuje chrzest. I tak się to odbywa prawidłowo. I nie ma tutaj jakichś cudownych interpretacji, cudownych studiów i tak dalej. To jest po prostu życie, praktyczne, chrześcijańskie życie.
No i tyle tak naprawdę. Naprawdę, słuchajcie, można otworzyć tę Biblię, można ją samemu interpretować, samemu czytać. Nie trzeba do tego żadnych specjalnych studiów ani nic takiego. Ona jest właśnie po to. Ona jest właśnie po to. Po to, żeby w ten sposób ją robić. Ja wiem, ja zdaję, słuchajcie, ja jeszcze miałem takie coś, jak ja otwierałem tą Biblię, czytałem i czytam, że tu jest inaczej niż w kościele się ludzie zachowują. I czytam, czytam, przecież tu jest inaczej. Przecież my to inaczej zachowujemy się. Ja pierwsze, co to ja myślałem, to ja głupi jestem. Bo przecież tyle mądrych ludzi to czytało, czytało, czytało przede mną i doszli do innych wniosków, to ja to czytam i ja dochodzę do innych wniosków, bo przecież tu jest wprost napisane, co się dzieje, a w kościele jest inaczej. Ja, ja doszedłem do wniosku, do takiej, wiecie, głupiej pokory doszedłem do wniosku, że ja to głupi jestem i tak dalej na początku, nie? Potem się skapłem, że to, że ja się czuję jako głupi, to jest zaplanowane działanie kontrreformacji, której zadaniem było przyjęcie odpowiednich interpretacji Biblii i ich rozpowszechnienie w Kościele rzymskokatolickim na tyle, że ktokolwiek już sięgnie do tej Biblii, nie będzie śmiał samemu niczego tu interpretować. Po prostu. Masz ojców, że tak powiem, tam w kościele i tak dalej. Masz ludzi, którzy, którzy, wiesz, lepiej od ciebie zinterpretowali i tak dalej. Nie śmiej samemu myśleć, czytając to. Przecież masz odpowiednie interpretacje, masz odpowiednie zapisy i tak dalej. Czytasz to, to przecież interpretuj to tak, jak my chcemy, żebyś ty interpretował. Przecież nawet ci to dajemy. Mamy tu imprimatur na tej Biblii, tak? I tak dalej, nie? Mamy tutaj oprócz imprimatur, mamy tu przypisy swoje. Więc interpretuj to po naszemu. Więc w tym momencie, jeśli, popatrzcie, najpierw był zakaz czytania Biblii, spoko, nie? Potem, jak już nie było jak zakazać czytania Biblii, to wymyślili nowy sposób, to jest autentycznie wymyślony sposób, żeby tak nauczyć ludzi interpretować Biblię, że jak już ktoś sięgnie po tą Biblię, żeby zinterpretował ją w odpowiedni sposób i nie śmiał samemu interpretować. To jest autentycznie zaplanowane działanie od kilku wieków, tak? W ten sposób to było zaplanowane i w ten sposób to było wdrożone i my w czymś takim się urodziliśmy. Stąd takie komentarze, że mi nie wolno tego samemu interpretować. Obudźcie się ludzie, hej!